tu razem wciąż poznajemy o, zabaw wiele. Szybko, tyle Dla nas wy, biegni, dla dąbrzka, was najlepsi <laughs> przyjaciele. Szybko! Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic tak. Bawmy się każdego dnia, niech ta rada. To jest nasz dom Tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele Najlepsi przyjaciele Cześć! To my! Tosia i Tymek! Mamy nowe buty! Buty do szkoły Tup, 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 Przed snem założyliśmy nowe buty. A potem głośno tupaliśmy. Uwielbiam tupać moich nowych butach. Ja też. O, to wy. Myślałam, że to stado słoni maszeruje ze schodów. Słonica Tosia i Słony Tymek. Tak, bliźniacze słonie. Nie, to my przyszliśmy w naszych nowych butach, żeby zapytać, czy nam poczytasz. O, dobrze! Muszę przyznać, że wyglądacie bardzo elegancko i dojrzale w swoich nowych butach do szkoły, nawet w tych piżamach. A teraz szybciutko tup, tup tup, tup z powrotem na górę. Tup, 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 Zdejmujcie tup, buty tup, i do łóżek tup, tup, tup. Oj, ale my chcieliśmy dzisiaj w nich spać Proszę, prosimy, prosimy <laughs> Nie, oczywiście, że nie możecie spać w butach o, To, nie to nie tup. Do łóżek proszę tup, tup, bum, bum, bum. Mamusia przeczytała nam bajkę i nas utuliła Potem zgasiła światło i przyszła pora na sen, jak zwykle. Dobranoc mamusiu. Dobranoc Skarbie, śpij dobrze. Przytul księżycowego króliczka dobrze. Dobrze. Hm. Dobranoc fantastyczna Tosiu. Dobranoc wspaniały Tymku. Śpijcie dobrze. Dobranoc mamusiu. Ale ja nie mogłam zasnąć. Mam sprawdzić, czy Tymek jeszcze nie śpi. Tymek? Ale on już spał. Tymek bardzo szybko zasypia. Hej, Dominiko. Cześć, Jolu. Przepraszam cię najmocniej, ale wezwaliśmy. Mama Kaj?! Przenocowałabyś dziś, Kaj? Tak, oczywiście, nie ma problemu. Wejdźcie, wejdź, Kaju. Kaja? Cześć, Tosiu! Tosiu, czemu ty jeszcze nie jesteś w łóżku? O, nie mogłam zasnąć. Czemu przyszła do nas Kaja? Hej, Tosiu! Tym <grym> się teraz nie martw. Dlaczego masz na sobie swoje buty do szkoły? Przepraszam, mamusiu. Też mam swoje buty do szkoły. Pstryk, stryk! No tryk, dobrze, tryk, muszę już tryk, wracać tryk, do pracy. Tryk, tryk. Na pewno to nie problem, żeby Kaja u was została. Nie mogę uwierzyć, że nasza opiekunka dała znać w ostatniej chwili. O, naprawdę, to żaden problem. Z przyjemnością się nią zajmiemy. Och, bardzo wam dziękuję. Kaju? Bardzo mocno cię kocham. Bądź dzisiaj grzeczna. Przepraszam, ale muszę iść do pracy. Nie szkodzi, się mm. kocham cię. Kaju, zostaniesz u nas na noc! Chóraj! Mamusia Kai jest pielęgniarką. Czasami no, ma nocne zmiany w to coś? szpitalu. czy dzisiaj razem? Zazwyczaj tatuś Kai jest w domu i z nią zostaje, ale dzisiaj wyjechał z jej bratem na obóz. O, cieszę do mojego pokoju. Tak, myślę, że u ciebie będzie się Kai najlepiej nocowało, prawda? Ho, Hop, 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 hop. Zejdź, Kaju, założymy pościel. Ja wezmę kołdrę, ty weź poduszkę. Ua! Mam poduszkę! Mam twoją poduszkę, Kasiu! Uważajcie. Ale się cieszę, że będziesz u nas nocować! Chodź, pamiętajcie, Tymek już zasnął, nie możemy go dobrze. Co się dzieje? Czemu jest u nas Kaja? Śpimy, Śpimy dzisiaj razem! <grym> mogę do was przyjść? Może mamusia tak, <grym> Tylek Może tu spać? Tak, pewnie, że mogę. jednym Pokoju! Przyniosła mój materac do pokoju Kai. Mogłem z nimi przenocować. Chodź, łóżko jest gotowe. Ustawiliśmy nasze nowe buty w rzędzie i powiedzieliśmy im dobrano. dobranoc. Dobranoc! Budziki! Do zobaczenia rano! <grym> No, dobra, do łóżek. Już dawno powinniście spać. Dobrze, mamusiu. Wszystko w porządku, Kaju? Tęsknię za mamusią. O, chwilę. grzeczna dziewczynka. Połóż się, zamknij oczka i spróbuj zasnąć, dobrze? Dobrze, spróbuję. Ślicznie, Kaju. Jesteś już dużą dziewczynką i możesz u nas nocować. Właściwie to wszyscy jesteście już duzi i samodzielni. Hi, hi. <grych> A teraz pod kołderki. Dobranoc, kochani, widzimy się rano. Dobranoc, Dobranoc, mamusiu pa! Wiecie co? Chyba mam ochotę założyć moje buty. Ja też. Ja też. Hi, hi. Szybko. Proszę Was, uspokójcie się. Żadnych rozmów. Pora już spać, dobrze? Dobra, muszę spać. Tosiu, tak, ty, Tak? Trochę się bałam przyjść do Was na noc, ale teraz naprawdę bardzo się cieszę, że tutaj jestem. To dobrze. Cieszymy się, że tu jesteś. Dziewczyny. Tak. Mogę wam coś powiedzieć? Wiecie co, boję się iść do nowej szkoły. Czemu? Czemu? No bo wy dwie macie siebie. Będziecie się razem bawić, a Antek nie idzie do tej samej szkoły co ja. Więc nie będę miał przyjaciela do zabawy. Oj wiem. Ale przecież masz nas. To nie to samo. Ja też się boję iść do nowej szkoły. Ale ja też. Ale jesteśmy już starsi i możemy iść do dużej szkoły. I, I nic się nam tam złego nie stanie. I będziemy mogli nosić nasze buty co dzień. Nie. Hurra! Hurra! W końcu udało nam się zasnąć. Mamusia musiała nas dzisiaj rano obudzić. Dzień dobry, śpiochy. Dzień dobry, Dzień mamusiu. dobry, mamusiu. Dzień dobry. Dobrze ci się spało, Kaju? Tak, dziękuję. Podobało mi się tutaj. Wtedy mamusia powiedziała... Bardzo wyrośliście. O, bardzo wyrośliście, Tosiu i Tymku. I ty też, Kaju. Nocowanie, pójście do szkoły. Spójrz, Mamusiu, spaliśmy dziś w butach. W nowych butach. Spaliście dzisiaj w butach? Och, wy głuptaski. Chodźcie, czas na śniadanie. I to, powiedziała Mamusia, byłaby na tyle. Pamięć? Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Dzisiaj przeżyliśmy swoje pierwsze w życiu nocowanie. Pamiętacie, kto przyszedł do nas na noc? Czy to była Asia? Czy może Kaja? Odpowiedź kryje się za króliczkiem. Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to Kaja. Zobaczcie. Wejdźcie, wejdź, Kaju. Kaja? Cześć, Tosiu. Tosiu, czemu ty jeszcze nie jesteś w łóżku? Oj, nie mogłam zasnąć. Czemu przyszła do nas Kaja? Hej, Tosiu! Ty <grym> mi się teraz nie martw. Dlaczego masz na sobie swoje buty do szkoły? Przepraszam, mamuty. Też mam swoje buty do szkoły. Sztryk, no dobrze, muszę już wracać do pracy. Na pewno to nie problem, żeby Kaja u was została. Nie mogę uwierzyć, że nasza opiekunka dała znać w ostatniej chwili. O, naprawdę, to żaden problem. Z przyjemnością się nią zajmiemy. Świetna gra! Było fantastycznie! Do zobaczenia! Głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Piąk, Małgorzata Musiała i Mateusz Beskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej: Studio Tercja Gdańsk dla Hipage Media International.